Witam Państwa ponownie. Przycinanie drzew to proces trudny, ale niezbędny. By drzewo mogło prawidłowo się rozwijać, trzeba usuwać gałęzie chore i skarłowaciałe, a nawet te, które wyglądają zdrowo i całkiem dobrze, ale zakłócają ogólny wzrost. Przycinanie jest konieczne, jeśli drzewo lub życie ma przynieść owoc. Bohater naszej dzisiejszej historii dobrze wie, że podobnie jak my wszyscy potrzebuje okresowego przycinania, ale godzi się z tym znacznie chętniej, odkąd jego serce, umysł i życie zostały wyzwolone.
Doktorze, nie wydaje mi się, żeby Bret miał gorączkę, mimo że strasznie się poci. On zachowuje się tak samo jak jego starszy brat, kiedy miał krwotok mózgowy w wieku 16 miesięcy. Boże. Bret ma 4 latka, ale wygląda to zupełnie tak samo. A! Ma drgawki, niech pan coś zrobi!
Przedstawiamy Państwu kolejną audycję z cyklu Wyzwolony, realizowanego przez Pacific Garden Mission w Chicago po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi głosić światu radosną nowinę. Na ich widok ludzie odwracają wzrok, ponieważ wiedzą, że powinni pomóc, ale nie mają pojęcia jak. George i Sarah Clark wiedzieli, czego przede wszystkim potrzebują bezdomni. W 1877 roku w sercu obecnego centrum Chicago otwarli skromny przytułek, którego drzwi od tamtej pory nigdy nie zostały zamknięte. Dziś codziennie setki bezdomnych otrzymują tu pożywne posiłki, czyste ubrania i bezpieczny nocleg, a nawet niezbędną pomoc medyczną i dentystyczną w misyjnym ambulatorium. Wszystko to całkiem za darmo, dzięki ofiarności ludzi dobrej woli, wrażliwych na nieszczęście innych. Jednak trwałą, najistotniejszą pomoc otrzymują, poznając tego, który obiecał, że nigdy ich nie opuści ani nie zapomni. A to spotkanie przemienia ich życie. I o tym właśnie opowiadają nasze słuchowiska. Do słuchaczy na całym świecie. Oto program numer 2956 z cyklu Wyzwolony. Audycja, która da wam do myślenia. Halo?
Ralph, jestem w szpitalu.
Co się stało?
Musiałam przywieźć tu Breta. Przyszedł do domu, usiadł na krześle. Miał takie gasnące oczy, takie jak Paul tuż przed wylewem do mózgu. Jego źrenice były jak spodki, więc popędziłam z nim do szpitala. Właśnie mierzyli mu temperaturę, kiedy dostał napadu drgawek. Powiedzieli, że to padaczka.
Nic mu się nie stało?
Nie zaczął sinieć, ale zaraz podali mu tlen, więc jest lepiej. Muszą zrobić szczegółowe badania, żeby stwierdzić, co mu właściwie jest.
Bohater tej historii miał zaledwie 4 lata, kiedy to zdarzenie zmieniło jego życie, pozostawiając go z problemem, który szczególnie nasilił się, kiedy poszedł do szkoły. Jednak wbrew wszelkim przeciwnościom zdołał go przezwyciężyć, podobnie jak wiele innych, i prowadził przykładne życie. W jaki sposób? Prawdziwa historia Bretta Mondaya już teraz w Wyzwolonym.
Urodziłem się w 1959 roku w Chelsea w stanie Massachusetts, gdzie tata służył w marynarce. Mój najstarszy brat Paul po wylewie w wieku zaledwie kilkunastu miesięcy był poważnie opóźniony w rozwoju, ale miałem jeszcze starszą siostrę i dwóch starszych braci. Niedługo po moich narodzinach tata został przeniesiony do Kalifornii, gdzie przyszedł na świat mój młodszy braciszek, a kiedy miałem 5 lat, przeprowadziliśmy się do Gurnee w Illinois. Poszedłem do szkoły i wtedy zaczęły się moje problemy. Mimo że ciężko pracowałem, nie zawsze byłem w stanie wszystko zrozumieć i nadążyć za kolegami. Marzyłem o tym, żeby być jak inni, najchętniej jak mój starszy brat. Kiedy miałem 6 lat, moja siostra zafascynowała się okultyzmem. Pewnego razu namówiła mnie i moich braci, żebyśmy wzięli udział w seansie spirytystycznym z użyciem tabliczki Ouija.
Kto porusza planszą?
Nie przejmuj się, jedźmy dalej.
Dobra. Zapytamy Ouija, kto porusza planszą.
Patrz, przesuwa się na B.
Tak myślałam. Teraz idzie do R.
Super, jak to się dzieje?
Duchy.
Wróciłam! Pomóżcie mi wnieść zakupy szybciutko!
Ku mojej uldze wszyscy pobiegli pomóc mamie, a ja przysiągłem sobie, że nigdy więcej nie wezmę udziału w seansie. Nie chciałem, żeby moja siostra rzuciła na mnie czary. Ale i ta krótka przygoda nie minęła bezkarnie. Duchy ciemności weszły w moje życie i w przyszłości miały sprowadzić na mnie wiele kłopotów. Również ojciec wywierał na mnie niezbyt dobry wpływ. Tata pił i uprawiał hazard i nigdy nie chodził do kościoła.
Mam wielką ochotę na kolbę kukurydzy.
Mnóstwo ich rośnie na tamtym polu.
A, tak, są piękne, dojrzałe. Jest ich tyle, że farmerowi nic się nie stanie, jak kilka ubędzie. <laughs> Idź no i przynieś mi parę. Tylko wybierz takie najładniejsze.
Jasne, tato. Ile chcesz i to całkiem za darmo.
Jak się okazało, niezupełnie. Farmer był na polu i miał dubeltówkę załadowaną solą. Ledwie mój brat zerwał kolbę, usłyszał wystrzał i poczuł ogień na plecach.
Mamo!
Nie ruszaj się!
To boli!
Następnym razem nie bierz tego, co nie należy do ciebie.
Skąd miałem wiedzieć, że jest taki skąpy i okrutny?
Ja nie chciałabym, żeby mnie ktoś okradał, a ty?
A po co mu tyle tej kukurydzy? Ała, ała.
Ciężko pracuję, żeby ją mieć. Orze, sadzi i pielęgnuje. Ja nie mam do niego pretensji, że broni swojego pola. Wstyd mi za ciebie.
Tata mnie prosił.
Tak? No to następnym razem powiedz mu, żeby sam poszedł.
Ja też nauczyłem się kraść. Kiedyś ukradłem sąsiadowi karty bejsbolowe i rękawice. Za każdym razem, kiedy mnie przyłapano, dostawałem od taty solidne lanie. A potem zaczęło mnie pociągać podkładanie ognia. Podpaliłem pole sąsiada i patrzyłem, jak płomienie powoli mnie otaczają. Nagle stało się tak, jakby ktoś je powstrzymał i mogłem bezpiecznie przebiec pomiędzy nimi. Nie pamiętam, czy odkryto, że to ja podłożyłem ogień i czy zostałem ukarany, ale pamiętam, jak kiedyś mój brat rozbił lampę podczas zabawy. Tata kazał nam ustawić się w szeregu i zaczął nas przepytywać.
Chcę wiedzieć, kto to zrobił. No, no już, przyznawać się.
Lepiej powiedz prawdę.
A, i jak?
Ja nie.
Aha, w porządku, możecie wyjść. Ty zostajesz, Bret. Pozostali powiedzieli, że są niewinni. Więc wygląda na to, że winny jesteś ty. I to by się zgadzało. Zawsze musisz zrobić coś głupiego.
To wcale nie ja, tato.
Kłamiesz i dostaniesz lanie, o jakim ci się nie śniło.
Rzeczywiście, dostałem potężne baty za coś, czego nie zrobiłem. Miałem wtedy 11 lat. Niedługo potem tata przeszedł na wojskową emeryturę i zaczął pracować na kolei w Chicago. Kiedy mieszkaliśmy w Garney, chodziliśmy do kościoła, gdzie organizowano dla nas, dzieci, różne ciekawe zajęcia, gry, zabawy i wspólne śpiewanie. Zwłaszcza mój starszy brat, Bruce, lubił tam chodzić. A ja uwielbiałem trzymać w dłoniach Biblię. Ale wkrótce to się skończyło.
No, co byście dzieci powiedziały na przeprowadzkę? Na Florydę?
Naprawdę, tato?
Tak! Disney otwiera nowy park w Orlando.
A co z naszym domem?
Możemy sprzedać.
Och, jak sobie pomyślę o kolejnej przeprowadzce. No ale zawsze chciałam mieszkać na Florydzie od czasu, kiedy stacjonowałeś w Key West.
No,
A gdzie mielibyśmy tam zamieszkać?
coś sobie znajdziemy. Na początek możemy zatrzymać się u mojego brata Charlesa.
Na pewno nie będę tęskniła za zimnem i śniegiem.
Tata sprzedał nasz dom w Garney w Illinois i przeprowadziliśmy się do miasteczka leżącego na południe od Orlando. Przez 2 miesiące mieszkaliśmy u wujka Charlesa, a potem kupiliśmy własny dom. Jednym z naszych sąsiadów był wytwórca świeczek. On i jego żona, starsi już ludzie, produkowali różnego rodzaju świeczki i znicze, co bardzo mnie zaintrygowało. Spędzałem u nich sporo czasu, aż pewnego dnia sprawiłem im kłopot i odesłali mnie do domu.
Już wróciłeś, Brett? Czemu tak szybko?
Powiedzieli, żebym wyszedł i więcej nie wracał. Moi bracia mogą tam przychodzić, ale ja nie.
Dlaczego? Co się stało?
Zobaczyłem taką piękną Biblię i chwyciłem ją,
No i co w tym złego?
bo nie była prawdziwa. Moje palce zatopiły się w niej, bo to była świeca jeszcze ciepła i miękka.
No tak, powinieneś był zapytać, zanim jej dotknąłeś.
Chciałbym, żebyśmy mieli Biblię, którą mógłbym trzymać, mamo. Ja nie widziałem Biblii, od kiedy wyjechaliśmy z Garni. Tam w kościele miałem taką Biblię.
Dobrze, idź się pobaw.
Ja nie mam z kim.
No to idź budować ten swój fort na podwórku albo coś. Tylko nie szwendaj mi się tu pod nogami.
Mama lubiła odwiedzać różne kościoły i w 1973 roku znalazła nowy, do którego zaczęła chodzić regularnie. Często zabierała mnie ze sobą. Miałem wtedy 14 lat. Nie zawsze rozumiałem, o czym mówi kaznodzieja, ale wiedziałem, że potrzebuję czegoś w moim życiu. Może właśnie Boga. Więc któregoś dnia pod koniec nabożeństwa podszedłem do ołtarza. Pastor zapytał, czy chcę przyjąć zbawienie, czy zostać ochrzczony. Nie wiedziałem, co to znaczy przyjąć zbawienie, więc odpowiedziałem, że chcę być ochrzczony. W szkole nadal miałem problemy, aż wreszcie przeniesiono mnie do klasy specjalnej. Jakoś dobrnąłem do końca gimnazjum i poszedłem do liceum.
Bret, straszne te twoje oceny. Jedyną pozytywną masz z wychowania fizycznego.
A czego spodziewałaś się, mamo? W zeszłym tygodniu miałem badania i stwierdzili, że czytam na poziomie czwartej klasy.
Powinni dawno to wiedzieć. I co zamierzają zrobić w tej sprawie?
Wprowadzają jakiś nowy program, kształcenie specjalne, czy coś takiego. Ja już jestem zapisany.
Ja skończyłam tylko 8 klas, ale ty powinieneś odebrać porządne, pełne wykształcenie. Najlepsze, na jakie cię stać.
Mhm.
Nie chcę, żebyś rzucił szkołę tak jak twoi bracia.
Postaram się, mamo, ale czasem naprawdę jest ciężko. Po prostu wielu rzeczy nie rozumiem. Wstydzę się tego.
Jakoś skończyłeś gimnazjum, więc może uda ci się skończyć też szkołę średnią.
Dzięki specjalnemu programowi edukacyjnemu przechodziłem z klasy do klasy, ale kiedy w 1977 stuknęła mi osiemnastka, wciąż jeszcze byłem w szkole. Mniej więcej wtedy, pewnego grudniowego dnia, w końcu zrozumiałem, o czym mówi pastor.
Przyjaciele, w Apokalipsie świętego Jana czytamy słowa samego zmartwychwstałego Chrystusa. Wszystkich, których kocham, upominam i karcę. Bądź więc gorliwy i upamiętaj się. Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli ktoś usłyszy głos mój i otworzy drzwi, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Czy spotkałeś się już ze zmartwychwstałym Chrystusem? Czy pokutowałeś za swoje grzechy? Ewangelii świętego Jana, rozdział 6, wiersz 37, Jezus mówi: Wszyscy, których powierza mi Ojciec, przyjdą do mnie i nikogo z nich nie odrzucę. Nie ma tak wielkiego grzechu ani wiary tak małej, by Bóg nie przyjął grzesznika, który przychodzi do Niego żałując za grzechy, prosząc o przebaczenie. Przyjacielu, Bóg kocha cię tak bardzo, że posłał swojego Syna jedynego, by umarł za twoje grzechy, po to, żebyś mógł przyjść do Niego i otrzymać przebaczenie. Widzisz, to Boga obraziłeś swoim złym życiem. I tylko Bóg może uchylić należną ci karę śmierci i dać ci pokój. W liście do Rzymian, rozdział 6, wiersz 23 jest napisane: Gdyż zapłatą za grzech jest śmierć, ale darem łaski Bożej jest życie wieczne w Jezusie Chrystusie, Panu naszym. Dostrzeż Baranka Bożego, który wziął na siebie nasze grzechy. Jeśli chcesz otrzymać Boży dar życia wiecznego, wystarczy, że poprosisz Jezusa, by cię zbawił.
A więc to oznacza zbawienie. O Boże, teraz rozumiem, że jestem grzesznikiem i żałuję za swoje grzechy. Chcę, żebyś mnie zmieniał. Daj mi nowe życie. Przepraszam za moje grzechy. Zbaw mnie, proszę. Przebacz mi i zbaw mnie.
Pierwszy raz poprosiłem Jezusa, by mnie zbawił w grudniu 1977 roku. Ale przez 2 tygodnie nikomu o tym nie mówiłem. Aż do 7 stycznia, kiedy byłem już pewny, że narodziłem się na nowo. Według Biblii stałem się nowym człowiekiem w Chrystusie. Przestałem interesować się magią i nie miałem już ochoty marnować czasu. Chciałem czytać książki, które mają sens.
No więc wreszcie ukończysz szkołę, Brett.
Tak, w tym roku. Jak myślicie, co powinienem robić po szkole?
Znaleźć jakąś pracę.
I ja poszedłem do wojska i dużo się tam nauczyłem.
Myślisz, że ja też mógłbym tak zrobić?
Idź tam i porozmawiaj. Armia zawsze potrzebuje rekrutów.
Pójdę. Chcę coś zrobić ze swoim życiem.
To znaczy?
Nie chcę marnować życia na jakieś głupie filmy i telewizję.
Akurat w tym nie widzę nic złego.
Myślę, że Bóg chce ode mnie czegoś więcej.
Bóg? Nigdy wcześniej nie mówiłeś o Bogu.
Prosiłem Jezusa, żeby mnie zbawił, mamo, i narodziłem się na nowo. Po nawróceniu słuchałem w kazaniach o sprawach, które były mi obce, więc prosiłem Boga, żeby wyjaśnił mi swoje słowo. W styczniu wstąpiłem do marynarki z odroczeniem, dopóki nie skończę szkoły. Po maturze i obozie dla rekrutów zostałem wysłany na Hawaje, gdzie stacjonowałem na USS Ponchatoula. Lubiłem swoje obowiązki, ale przeszkadzało mi to, że wielu marynarzy zajmowało się pornografią i miało odpowiednie obrazki przy swoich kojach. Kto ich nie miał, uważany był za dziwaka. Nie wiedziałem, co z tym zrobić, ale Bóg wiedział.
Mówi kapitan. Nie mamy na pokładzie pastora, a potrzebny jest ktoś, kto zająłby się waszymi sprawami duchowymi. Jest ktoś taki? A, chętni niech zapisują się na listę. Za parę dni powiadomimy was o naszym wyborze. To wszystko!
Panie Boże, chciałbym wpisać się na tę listę, ale poczekam do końca dnia. Jeśli chcesz, żebym ci służył ci w ten sposób, pokaż mi to. Wieczorem poszedłem do gabinetu dowódcy.
Wejść. O co chodzi?
Chciałbym się zgłosić, to znaczy wpisać na tę listę, żeby być doradcą duchowym.
Usiądź, marynarzu. Wpiszę twoje nazwisko. Marynarz Bret Monday, dobrze. No, to już nim jesteś.
I jak to?
Nikt inny się nie zgłosił. Możesz zaczynać od najbliższej niedzieli.
Pan Bóg użył mojej nowej roli również do tego, żebym lepiej poznawał Biblię i rozwijał się w wierze. Po 3 latach czynnej służby wróciłem do domu i przez kolejne 3 pozostawałem w rezerwie marynarki. W 1986 roku zmarł mój ojciec, a jego brak bardzo mocno odczułem. Ale Bóg pomógł mi skoncentrować moją energię.
Czego ty właściwie chcesz, Bret?
Ja chciałbym iść do koledżu biblijnego, mamo.
No to idź.
Myślę o tym. Potrzebuję, żeby ktoś pomógł mi wybrać.
Jak możesz myśleć o czymś takim właśnie teraz?
O co ci chodzi?
Twój ojciec umarł. Minęło zaledwie kilka dni od pogrzebu.
Nie musisz mi o tym przypominać. Strasznie mi żal, że już go nie ma.
Nie ma i nie wróci.
Niestety.
Więc o twojej szkole biblijnej opowiesz mi kiedy indziej. Nie teraz!
Pochowaliśmy ojca w hrabstwie Osceola, a wkrótce potem dowiedziałem się, że koledż biblijny, który brałem pod uwagę, został przeniesiony właśnie w tamte okolice. Zgłosiłem się i zostałem przyjęty. Ale nie czułem się pewnie, ponieważ mojego ojca już nie było, a potrzebowałem kogoś, kto by mną pokierował. Modliłem się: Boże, jeśli taka jest Twoja wola, pomóż mi podjąć właściwe kroki.
Następnego dnia moja najmłodsza siostra pokłóciła się z mamą i strasznie na siebie krzyczały, a ja próbowałem je jakoś uspokoić.
Nie, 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 nie zrobię tego!
Dopóki tu mieszkasz, będziesz robić to, co ci każę!
Nie!
Dajcie spokój!
Nie!
Przestańcie się kłócić!
Bret, wynoś się stąd! Ty też wcale już nie musisz tu mieszkać!
Mamo! Mamo! W taki zaskakujący sposób Bóg odpowiedział na moją modlitwę. W 1989 opuściłem dom i wyjechałem do szkoły biblijnej. Zajęło mi to kilka lat, ale w końcu udało mi się uzyskać specjalizację z teologii. Nie znalazłem jednak pracy jako pastor. Zatrudniłem się więc jako kościelny. Trzykrotnie zapraszano mnie do konkursu na stanowisko pastora, ale za każdym razem wybierano kogoś innego. Jako kościelny miałem jednak klucze do biblioteki, dzięki czemu mogłem przeczytać mnóstwo dobrych książek na temat Boga, Biblii i chrześcijaństwa. Niedawno dostałem list od mojego młodszego brata.
Kochany Bret, pamiętasz, jak dawno temu, kiedy jeszcze mieszkaliśmy w Illinois, tata ustawił nas w szeregu w piwnicy i każdego po kolei pytał, kto rozbił lampę. Szepnąłeś do mnie, żebym się przyznał, ale kiedy ojciec stanął przede mną, spojrzał na mnie z takim uśmiechem, jakby był przekonany, że to nie ja. Jak mogłem zburzyć jego wyobrażenie, że jestem takim doskonałym aniołkiem? Powiedziałem więc nie. A tata na to, w takim razie zmykajcie stąd. Teraz, po 28 latach, muszę ci powiedzieć, że jest mi przykro i prosić cię o wybaczenie. Ty dostałeś lanie i karę, która należała się mnie. Ale byłeś zupełnie niewinny. Jezus zrobił to samo. Wziął na siebie karę za grzechy, które popełniliśmy i nadal popełniamy. Zrobił to dobrowolnie, ponieważ chciał tego jego Ojciec. Kocham cię i bardzo cię przepraszam. Dziękuję ci, jeśli możesz mi przebaczyć, i dziękuję Jezusowi.
Ten list bardzo mnie poruszył. Obecnie współprowadzę kółko biblijne w naszym kościele. Jeśli Bóg mógł zbawić mnie, kogoś, kto ma trudności w uczeniu się, może uczynić wszystko, o co go poprosisz. Uczynił mnie zdolnym do służby w marynarce i do nauki w szkole biblijnej. Czasami ktoś woła za mną jakimś przezwiskiem, co może być zniechęcające, ale wiem, że Jezus Chrystus zmarł za mnie i teraz Bóg nazywa mnie swoim dzieckiem. Według Biblii jestem ambasadorem, sługą pojednania, królewskim kapłanem i wiele więcej. Mam nowe imię, a niebo jest moim wiecznym domem. Boża łaska dała mi dziedzictwo w Jego królestwie i nie tylko mnie, ale wszystkim, którzy uwierzyli w imię Jezusa.
W programie numer 2956 cyklu Wyzwolony wysłuchaliśmy prawdziwej historii Bretta Mondaya. Wyzwolony produkowany jest przez Pacific Garden Mission po to, by poprzez prawdziwe historie prawdziwych ludzi pokazać, że jeśli twoje życie jest puste, może zostać wypełnione po brzegi. Pamiętaj, że o każdej porze dnia i nocy możesz zadzwonić do Pacific Garden Mission w Chicago i porozmawiać z kimś, komu na tobie zależy. Ktoś czeka na twój telefon. A jeśli potrzebujesz pomocy w podjęciu tej tak ważnej decyzji, skontaktuj się z nami. Nasz adres: Głos Ewangelii, 00441 Warszawa, ulica Zagórna 10. Telefon 022 621 28 38. Adres dla słuchaczy w Stanach Zjednoczonych: Pacific Garden Mission, 646 South State Street, Chicago, Illinois 60605. Telefon 312 922 14 62.